I mówiłam, że będzie niespodzianka. I jestem w Poznaniu na rynku. Jest 6 rano, słońce wschodzi. Zobaczcie, jak pięknie na tych dachach. A po co? To się za chwilę okaże. I przyjechałam wczoraj do Poznania. Miasto żyło do późnych godzin. Był jarmark przepiękny. I kupiłam takie piękne kwiaty. W łazienkach były kwiaty i tutaj też są kwiaty. I kwiaty chodzą za mną każdego dnia. <laughs> Wszędzie, niezależnie od tego, gdzie jestem. Chyba je przyciągam. I patrzcie na te wszystkie małe, cudowne kamieniczki. No i mamy Apolla, opiekuna mus i sztuk pięknych. <laughs> Ty jakby w moim dzisiejszym temacie. Co ty, gołąbku, chciałeś? Co ty, gołąbku, chciałeś? Moje kwiaty ci się podobają. Nie. I co zrobisz? Dzień dobry. Widzicie, jaki gość? Nie mogę się napatrzeć na te wszystkie przepiękne małe kamieniczki. Tak pięknie teraz oświetlone. I Poznań to miasto Komedy. Pierwszy raz tu jestem. Jest tak pięknie.
A mnie dopadło to, co i jego. Fascynacja jazzem. Stosunkowo niedawno, <laughs> ale już wywarła bardzo silne wrażenie. Muszę konkurować z tym dźwiękiem, który jest w tle, bo trwają, tak jak mówiłam, prace porządkowe. Ale może zaraz przejedzie. Jedzie do mnie. I pewnie znając życie się zatrzyma tutaj. To taki odkurzacz. Wciąga wszystkie papierki z pomiędzy tego bruku. A kiedyś się zastanawiałam, jak się odbywa sprzątanie takich dużych placów. I jak oni wygrzebują te wszystkie zanieczyszczenia z pomiędzy kamieni. To teraz już wiem. <laughs> No i pojechał odkurzacz. <laughs> No bo kto lepiej mógłby w Polsce zobrazować jazz, jak nie Krzysztof Komeda, a właściwie Trzciński, bo Komeda to był jego przydomek artystyczny. Bo chyba każdy z nas zna muzykę z filmu Romana Polańskiego Dziecko Rosemary. Magia. <laughs> Jak ten rynek. Przyjechałam wczoraj i każdemu polecam miasto Poznań nocą. To też magia. Zupełnie inaczej wygląda przy tych wszystkich światłach latarni. No i to jest właśnie ta niespodzianka. To Krzysztof Trzciński Komeda, przeglądający klatki ze swojego życia. To absolwent Uniwersytetu Medycznego w Poznaniu. Oj, ale ma co przeglądać. Pan Krzysztof mocno doświadczał w swoim życiu. Ale koniec końców został laryngologiem.
Ale swoją drogą przepiękna rzeźba. Wygląda jak ulepiona z plasteliny. Też by się nadawał do mojego filmu o sztuce. Jakie buty misterne, sznurowadła, załamania na spodniach tej tkaniny, takiej podniszczonej. Niesamowita wrażliwość twórcy. Jest dużo rzeźb, ale są takie jak ta, wyjątkowe, które przemawiają całym sercem. I jak oglądacie moje filmy, to widzicie w nich, że jest dużo romantyzmu, takiej nostalgii. I Krzysztof Komeda też taki był. I przygotowałam się tutaj. Przeczytam wam coś. W jednym z wywiadów w 1967 roku Krzysztof Komeda powiedział: Sądzę, że dla mojej muzyki nie jest obojętne, iż wychowałem się na romantykach, a w szczególności Chopinie. Dużo się mówi w naszym światku jazzowym o liryzmie mojej muzyki, tej powszechnej skłonności Polaków. Chyba rzeczywiście i ja ulegam. A widzicie te drzwi od apteki? Piękne. To teraz już wiecie, czemu mój film zaczęłam od Chopina. No właśnie. A Krzysztof Komeda mieszkał w tym budynku. Przy alejach Marcinkowskiego 12 w latach 1952-56. Genialny kompozytor, pianista jazzowy Krzysztof Komeda-Trzciński. Jestem na Placu Wolności. I wolność jak w muzyce Komedy. Ja swoją miłość do jazzu pogłębiam w zaciszu domowym. Chociaż można powiedzieć, że regularnie bywam na koncertach z cyklu na przykład Jazz na Starówce co roku. W końcówce roku też byłam na koncercie poświęconym Komedzie. Magiczne przeżycie. <laughs> Ciekawe, gdzie mnie ta miłość do tego jazzu doprowadzi. No ale tak już podsumowując, bo długi ten film się robi, to najpierw w tej muzyce byłam bardzo głęboko, później troszkę płycej, <laughs> później wyszłam całkowicie, żeby teraz powrócić z hukiem. No, może nie z hukiem, ale z nastrojem. I mogę powiedzieć, że wkraczając w świat jazzu, wkraczasz w świat wolności. Nie trzeba dużych pieniędzy, aby kotwiczyć i fascynować się muzyką. Jest dużo festiwali, darmowej muzyki na YouTubie, a i koncerty z muzyką jazzową są niedrogie w porównaniu z innymi gatunkami muzyki. Niedrogie, bo zainteresowanie jest nieduże, a szkoda. Bo jak sobie przypomnę dźwięk saksofonu pana Henryka Miśkiewicza, to wzrusza mnie dogłębnie. To solidna kotwica, taka docierająca do najdalszych zakamarków serca. I tak na koniec mogę powiedzieć, że muzyka, którą czujecie całym sobą, otwiera pozamykane drzwi w sercu. Drzwi do wolności. Polecam taką kotwicę każdemu z Was.